Duszek. Razu pewnego gdzieś coś trzasnęło, potem skrzypnęło, zaszeleściło, a gdy po chwili i światło zgasło, nikomu w domu nie było miło. To duch z pewnością, pisnęła mama. Stuka w kredensie i straszy kotka. Może to wampir lub biała dama? Dziadku, coś zróbmy, nim nas tu spotka. Januszek z Basią pod stołem siedzą, a strach ma oczy wielkie jak sowa i mruga nimi do biednych dzieci. Gdzie się przed duchem najlepiej schować? Może pod łóżkiem? Szepnął Januszek i na paluszkach biegnie do łóżka. A tu w ślad za nim podąża Duszek na bardzo cienkich, świetlistych nóżkach. Basia przykryła głowę poduszką. Mama zemdlała na widok ducha, a dziadzio złapał ducha za nóżkę. Tak, że duch prawie wyzionął ducha. Hola, stój, duszku. Pogadaj z nami, bo straszysz dzieci i straszysz mamę. Czy taki zwyczaj między duchami, by tak szeleścić i trzaskać drzwiami? Pogasły światła, stygnie herbata. A fe, nieładnie, duszku kochany. Przestań w tej chwili straszyć i basta. Albo inaczej porozmawiamy. Duszek zawstydził się. Przestał świecić. Spiekł nawet raka na białej twarzy. Ja chciałem tylko odwiedzić dzieci. Duszek też czasem lubi pomarzyć. Żal wszystkim duszka, co chlipie w kącie. I wystraszony przeprasza dzieci. Dlatego mili dla duszka bądźcie, gdy przypadkowo przez okno wleci. Czytała Amelia Galant. Muzyka Jacek Patacz. Tekst Iza Sagasz.